Warszawskie popołudnie. Słońce przebijało się przez chmury, oświetlając ruchliwe ulice stolicy. Robert Lewandowski, światowej sławy piłkarz, siedział w swoim luksusowym samochodzie, czekając na zmianę świateł na skrzyżowaniu Alei Jerozolimskich i Marszałkowskiej. Był to rzadki moment spokoju w jego napiętym harmonogramie. Właśnie wracał z treningu reprezentacji Polski przed ważnym meczem eliminacyjnym. Nagle jego uwagę przykuł widok młodego chłopca, może 12-letniego, który przeciskał się między samochodami, oferując butelki z wodą kierowcom. Chłopiec miał na sobie znoszone, ale czyste ubrania i duży plecak wypełniony butelkami. Jego twarz wyrażała determinację, mimo że większość kierowców ignorowała jego obecność. Robert obserwował, jak chłopiec podchodził do kolejnych samochodów, spotykając się z odmowami i obojętnością. Mimo to młody sprzedawca nie poddawał się. Kiedy zbliżył się do samochodu Roberta, piłkarz opuścił szybę. „Cześć, młody człowieku”, powiedział Robert z uśmiechem. „Ile kosztuje ta woda?” Chłopiec, wyraźnie zaskoczony, że ktoś się do niego odezwał, potrzebował chwili, aby odpowiedzieć. 3 złote za butelkę, proszę pana, powiedział nieśmiało, nie rozpoznając na początku, z kim rozmawia. Robert sięgnął do portfela i wyciągnął banknot 100-złotowy. „Daj mi 3 butelki”, powiedział, wręczając chłopcu pieniądze. Chłopiec, zdumiony hojnością klienta, zaczął szukać reszty, ale Robert powstrzymał go gestem. „Zatrzymaj resztę. Widzę, że ciężko pracujesz.” Dopiero wtedy chłopiec przyjrzał się bliżej swojemu klientowi i jego oczy rozszerzyły się w szoku. Pan jest Robert Lewandowski!” wykrzyknął, nie mogąc uwierzyć własnym oczom. Robert uśmiechnął się ciepło. „Tak, to ja. A jak ty masz na imię?” „Marek”, odpowiedział chłopiec, wciąż oszołomiony. „Miło cię poznać, Marku. Powiedz mi, dlaczego sprzedajesz wodę na ulicy?” Marek zawahał się przez chwilę, ale coś w spojrzeniu Roberta dodało mu odwagi. „Moja mama jest chora, proszę pana. Próbuję zarobić trochę pieniędzy, żeby jej pomóc.” Robert poczuł, jak jego serce ściska się na te słowa. Przed oczami stanęły mu wspomnienia z własnego dzieciństwa, kiedy to jego rodzina również borykała się z trudnościami. „Marek”, powiedział poważnie, „chciałbym ci pomóc. Czy mógłbyś jutro przyjść na Stadion Narodowy? Będziemy tam mieli trening. Poproszę ochronę, żeby cię wpuścili.” Marek nie mógł uwierzyć w to, co słyszy. „Naprawdę? Oczywiście, przyjdę.” W tym momencie światła zmieniły się na zielone. Robert musiał jechać, ale czuł, że to spotkanie było początkiem czegoś ważnego.
Do zobaczenia jutro, Marek, powiedział, odjeżdżając. Marek stał na chodniku, patrząc za odjeżdżającym samochodem, trzymając w ręku 100-złotowy banknot. Nie wiedział jeszcze, jak bardzo to przypadkowe spotkanie zmieni jego życie. Następnego dnia Marek stał przed imponującą bryłą Stadionu Narodowego, czując mieszaninę podekscytowania i niepewności. Miał na sobie swoją najlepszą koszulkę, nieco wyblakłą replikę koszulki reprezentacji Polski z numerem Lewandowskiego. W ręku ściskał plastikową torbę z butelkami wody. Nie był pewien, czy powinien je przynieść, ale czuł się dziwnie nagi, bez swojego towaru. Podszedł do bramki, gdzie czekał na niego surowo wyglądający ochroniarz. Nazywam się Marek, powiedział nieśmiało. Pan Lewandowski mnie zaprosił. Ochroniarz skinął głową. Tak, zostaliśmy poinformowani. Proszę za mną. Marek został zaprowadzony na boisko, gdzie reprezentacja Polski właśnie kończyła trening. Chłopiec patrzył z podziwem, jak jego idole z dzieciństwa biegają, podają i strzelają. Nagle usłyszał znajomy głos. Marek, cieszę się, że przyszedłeś, powiedział Robert Lewandowski, podchodząc do chłopca z uśmiechem. Dzień dobry, panie Lewandowski, odpowiedział Marek, próbując ukryć tremę. Robert poklepał go po ramieniu. Mów mi, Robert, chodź, porozmawiamy. Usiedli na ławce rezerwowych. Robert przez chwilę przyglądał się chłopcu, a potem zapytał: Powiedz mi, Marek, jak długo już sprzedajesz wodę? Od 3 miesięcy, Robert, odpowiedział Marek. Odkąd mama zachorowała i musiała przestać pracować. Robert pokiwał głową ze zrozumieniem. To bardzo odważne z twojej strony. Wiesz, ja też miałem trudne dzieciństwo. Mój tata zachorował, gdy byłem młody i musiałem szybko dorosnąć. Marek spojrzał na niego z niedowierzaniem. Naprawdę, ale jest pan najlepszym piłkarzem na świecie. Robert zaśmiał się cicho. Może teraz tak, ale uwierz mi, droga do tego była długa i trudna. Wiesz, co mi pomogło? Marek pokręcił głową. Determinacja i ciężka praca, kontynuował Robert, ale także wsparcie innych ludzi. Sam nigdy bym tego nie osiągnął. Robert wstał i podszedł do torby stojącej obok ławki. Wyciągnął z niej piłkę i podał ją Markowi. Chodź, pokażę ci kilka trików, powiedział z uśmiechem. Przez następną godzinę Robert uczył Marka podstaw kontroli piłki, pokazując mu, jak przyjmować, podawać i strzelać. Chłopiec był zdumiony cierpliwością i życzliwością swojego idola. Pod koniec treningu Robert powiedział: Marek, widzę w tobie ducha walki. To samo, co widzę w sobie i moich kolegach z drużyny. Ale pamiętaj, że sukces to nie tylko ciężka praca. To także mądre decyzje i korzystanie z możliwości, które daje nam życie. Marek skinął głową, chłonąc każde słowo. Mam dla ciebie propozycję, kontynuował Robert. Co powiesz na to, żebyś zamiast sprzedawać wodę na ulicy, pomagał w sklepiku na stadionie podczas meczów? Będziesz mógł zarobić więcej i w bezpieczniejszych warunkach. Oczy Marka rozszerzyły się z niedowierzania. Naprawdę? To byłoby niesamowite. Robert uśmiechnął się. Świetnie. Porozmawiam z kierownictwem stadionu. A teraz, dodał, wręczając Markowi podpisaną piłkę, masz coś na pamiątkę. Gdy Marek opuszczał stadion tego dnia, czuł, że jego życie właśnie się zmieniło. Nie tylko dostał szansę na lepszą pracę, ale także zyskał mentora, kogoś, kto rozumiał jego sytuację i chciał mu pomóc. Minęły 3 miesiące od pamiętnego spotkania Marka z Robertem Lewandowskim. Życie chłopca zmieniło się diametralnie. Pracował teraz w sklepiku na Stadionie Narodowym podczas meczów i innych wydarzeń, zarabiając znacznie więcej niż kiedykolwiek na ulicy. Jednak największą zmianą było to, że znalazł w Robercie nie tylko mentora, ale i przyjaciela. Pewnego dnia, tuż przed ważnym meczem eliminacyjnym, Robert poprosił Marka o spotkanie w kawiarni niedaleko stadionu. Chłopiec przyszedł punktualnie, ubrany w nową koszulkę reprezentacji. Prezent od Roberta. Cześć, Marek, przywitał go Robert z uśmiechem. Jak się czujesz przed dzisiejszym meczem? Trochę się denerwuję, przyznał Marek. To mój pierwszy tak duży mecz w sklepiku. Robert pokiwał głową ze zrozumieniem. To normalne, wiesz, ja przed każdym ważnym meczem też czuję tremę. Marek spojrzał na niego z niedowierzaniem. Naprawdę? Ale pan, ty jesteś kapitanem reprezentacji. I właśnie dlatego, odpowiedział Robert. Im większa odpowiedzialność, tym większy stres. Ale nauczyłem się, że stres może być też motywujący. Wykorzystuję go, żeby się skupić i dać z siebie wszystko. Marek zamyślił się nad tymi słowami. A jak pan? Jak ty to robisz? Robert uśmiechnął się. Mam kilka technik. Jedną z nich jest wizualizacja. Wyobrażam sobie, że już jestem na boisku, że strzelam gole, że wygrywamy. To pomaga mi się uspokoić i uwierzyć w siebie. Chłopiec słuchał uważnie, chłonąc każde słowo. Ale wiesz, Marek, kontynuował Robert, najważniejsze jest to, żeby pamiętać, dlaczego to robimy. Ty pracujesz w sklepiku, żeby pomóc mamie, prawda?
Marek skinął głową. A ja gram dla Polski, dla kibiców, dla drużyny. Kiedy pamiętasz o celu, łatwiej jest pokonać strach. Robert sięgnął do kieszeni i wyciągnął małą czerwoną wstążkę. Mam coś dla ciebie, powiedział, wręczając ją Markowi. To moja szczęśliwa wstążka. Nosiłem ją na kostce podczas wielu ważnych meczów. Teraz chcę, żebyś ty ją miał. Marek wziął wstążkę drżącymi rękami. Ale to twoja szczęśliwa wstążka, nie mogę jej wziąć. Robert położył dłoń na ramieniu chłopca. Możesz, bo wierzę w ciebie, Marek. Wierzę, że poradzisz sobie świetnie nie tylko dzisiaj, ale i w przyszłości. Ta wstążka ma ci o tym przypominać. Oczy Marka zaszkliły się. Dziękuję, Robert, nie zawiodę cię. Wiem, że nie, odpowiedział Robert z uśmiechem. A teraz chodź, mamy mecz do wygrania. Ty w sklepiku, ja na boisku. Gdy wychodzili z kawiarni, Marek czuł się silniejszy i pewniejszy siebie niż kiedykolwiek wcześniej. Wiedział, że czeka go trudne zadanie, ale miał przy sobie wsparcie swojego idola i mentora. Z czerwoną wstążką w kieszeni był gotów stawić czoła każdemu wyzwaniu. Stadion Narodowy pulsował energią. Tysiące kibiców w biało-czerwonych barwach skandowało, tworząc ogłuszającą symfonię patriotycznego uniesienia. Powietrze było gęste od emocji, a atmosfera elektryzująca. W sklepiku stadionu Marek pracował jak w transie, obsługując klientów z niespotykaną dotąd energią i uśmiechem. Czerwona wstążka od Roberta, zawiązana teraz na jego nadgarstku, dodawała mu odwagi. Chłopiec czuł, jak adrenalina pulsuje w jego żyłach. Każde zamówienie, każda transakcja były dla niego małym zwycięstwem. Przypomniał sobie słowa Roberta o wykorzystywaniu stresu jako motywacji i teraz widział, jak ta rada sprawdza się w praktyce. Jego ruchy były pewne, jego głos spokojny, nawet gdy tłum przed ladą gęstniał. Na boisku Robert Lewandowski prowadził polską drużynę do zwycięstwa. Mecz był trudny, przeciwnik wymagający, ale z każdą minutą było jasne, że Polacy nie oddadzą łatwo punktów. Marek, mimo nawału pracy, co jakiś czas zerkał na duży ekran zawieszony w sklepiku, śledząc przebieg spotkania. Widział, jak Robert walczy o każdą piłkę, jak mobilizuje kolegów z drużyny. W pewnym momencie kamery pokazały zbliżenie twarzy kapitana. Była na niej widoczna ta sama determinacja, którą Marek widział podczas ich prywatnych rozmów. To dodało chłopcu jeszcze więcej energii do pracy. W przerwie między połowami sklepik przeżywał prawdziwe oblężenie. Kibice podekscytowani dobrą grą reprezentacji masowo kupowali pamiątki. Marek pracował szybko i sprawnie, ale w pewnym momencie zauważył, że kończy im się zapas koszulek reprezentacji, najbardziej pożądany towar tego wieczoru.
Co teraz? Zapytał spanikowany kolega Marka, młody student dorabiający w sklepiku. Chłopiec przez chwilę się zawahał, ale potem przypomniał sobie słowa Roberta o radzeniu sobie ze stresem i podejmowaniu decyzji pod presją. Wziął głęboki oddech i powiedział: spokojnie, zajmę się tym. Marek szybko pobiegł do magazynu, gdzie znalazł dodatkowe pudła z koszulkami. Sam nie był w stanie ich przenieść, ale wiedział, co robić. Przypomniał sobie, jak Robert mówił o znaczeniu pracy zespołowej i proszeniu o pomoc, gdy jest to potrzebne. Bez wahania poprosił o wsparcie dwóch ochroniarzy, których znał z widzenia. Chłopaki, potrzebuję waszej pomocy, powiedział, starając się brzmieć pewnie mimo młodego wieku. Mamy kryzys z koszulkami, a sami nie damy rady przenieść pudeł. Ochroniarze spojrzeli na siebie, potem na Marka i uśmiechnęli się. Jasne, mały, pomożemy ci. W końcu jesteś protegowanym Lewandowskiego, nie? Marek poczuł ciepło na sercu, słysząc te słowa. Zdał sobie sprawę, że jego relacja z Robertem nie tylko zmieniła jego życie, ale także sposób, w jaki inni go postrzegali. Z pomocą ochroniarzy Marek szybko uzupełnił zapasy w sklepiku. Dzięki jego szybkiej reakcji nie tylko nie stracili klientów, ale nawet zwiększyli sprzedaż. Kierownik sklepu, starszy mężczyzna o nazwisku Kowalski, obserwował całą sytuację z rosnącym podziwem. Dobra robota, Marek, powiedział, klepiąc chłopca po plecach. Zachowałeś zimną krew i rozwiązałeś problem. To cecha prawdziwych liderów. Te słowa sprawiły, że Marek poczuł się jeszcze bardziej zmotywowany. Pracował z jeszcze większym zapałem, jednocześnie pomagając mniej doświadczonym kolegom radzić sobie z natłokiem klientów. Tymczasem na boisku mecz wchodził w decydującą fazę. Do końca pozostało 15 minut, a wynik wciąż był remisowy. Marek, korzystając z chwili przerwy, wybiegł na korytarz, skąd mógł zobaczyć fragment boiska. Atmosfera na stadionie była napięta do granic możliwości. Kibice skandowali imię Roberta, prosząc o gola. Marek ściskał czerwoną wstążkę, modląc się w duchu o zwycięstwo. I wtedy to się stało. W 80. minucie meczu Robert Lewandowski otrzymał precyzyjne podanie od Piotra Zielińskiego. Kapitan reprezentacji przyjął piłkę, minął jak burza dwóch obrońców i znalazł się oko w oko z bramkarzem przeciwników. Cały stadion wstrzymał oddech. Robert, zachowując zimną krew, uderzył piłkę z chirurgiczną precyzją. Bramkarz rzucił się, próbując interweniować, ale piłka już zmierzała do siatki. Gol! Stadion eksplodował radością. Fala dźwięku niemal zwaliła Marka z nóg. Polska prowadziła 1-0. Chłopiec skakał z radości, ściskając czerwoną wstążkę i krzycząc na całe gardło.
W tym momencie poczuł, że jest częścią czegoś większego, nie tylko jako fan, ale jako ktoś, kto również przyczynił się do sukcesu tego wieczoru, choć w inny sposób. Ostatnie minuty meczu były nerwowe, ale polska obrona, zmotywowana golem kapitana, grała jak w transie. Gdy sędzia gwizdnął po raz ostatni, cały stadion oszalał ze szczęścia. Polska wygrała kluczowy mecz eliminacji. Po meczu, gdy pierwsze emocje już opadły, Robert nieoczekiwanie odwiedził Marka w sklepiku. Był zmęczony, ale jego twarz promieniała radością. Słyszałem, że świetnie sobie poradziłeś, powiedział z dumą, patrząc na Marka. Chłopiec promieniał. Nauczyłem się od najlepszego, odpowiedział, czując, jak wzruszenie ściska mu gardło. Robert uśmiechnął się szeroko. Wiesz, Marek, gdy cię spotkałem tamtego dnia na ulicy, zobaczyłem w tobie coś znajomego. Tę samą determinację, którą ja miałem w twoim wieku. I wiedziałem, że muszę ci pomóc, tak jak kiedyś pomogli mi inni. Marek poczuł, jak łzy napływają mu do oczu. Dziękuję, Robert, za wszystko. Nie tylko za pracę, ale za to, że we mnie uwierzyłeś. Nie, Marek, odpowiedział Robert, kładąc dłoń na ramieniu chłopca. To ja dziękuję. Przypomniałeś mi, dlaczego kocham ten sport i dlaczego warto pomagać innym. Pamiętaj, że sukces smakuje najlepiej, gdy możesz się nim dzielić. W tym momencie do sklepiku wszedł pan Kowalski, kierownik. Marek, powiedział, chciałbym z tobą porozmawiać o twojej przyszłości tutaj. Myślę, że jesteś gotowy na więcej odpowiedzialności. Robert uśmiechnął się, słysząc te słowa. Widzisz, Marek? To dopiero początek. Jestem z ciebie dumny. Gdy wychodzili ze stadionu, Marek czuł, że jego życie nieodwracalnie się zmieniło. Z Robertem jako mentorem, z nowymi możliwościami w pracy i z własnymi doświadczeniami, był gotów stawić czoła każdemu wyzwaniu, bo zrozumiał, że prawdziwy triumf to nie tylko zwycięstwo na boisku czy w pracy, ale przede wszystkim zwycięstwo nad własnymi słabościami i zdolność do pomagania innym. Ta noc na Stadionie Narodowym była nie tylko sportowym świętem dla Polski, ale także początkiem nowego rozdziału w życiu młodego chłopca, który odważył się marzyć i ciężko pracować, by te marzenia spełnić. Marek wiedział, że czeka go jeszcze wiele wyzwań, ale z naukami Roberta i własną determinacją był gotów stawić im czoła. Gdy dotarł do domu, gdzie czekała na niego mama, opowiedział jej o wszystkim, co się wydarzyło. Widząc dumę w jej oczach, Marek poczuł, że wszystkie trudności, przez które przeszli, były tego warte. Zasypiając tej nocy, z czerwoną wstążką bezpiecznie schowaną pod poduszką, Marek marzył o przyszłości. Przyszłości pełnej możliwości, które teraz wydawały się w zasięgu ręki. To była noc triumfu, Triumfu polskiej reprezentacji, triumfu Roberta Lewandowskiego, ale przede wszystkim triumfu ducha młodego chłopca, który dzięki swojej determinacji i pomocy innych znalazł swoją drogę do lepszego jutra.